Przeprowadzka jest jak pożar, powódź i rabunek razem wzięte. A to tylko zmiana domu czy mieszkania. Ale co jeśli pewnego dnia będziemy musieli zmienić planetę? Na przykład na Marsa. To możliwe, biorąc pod uwagę to, co dzieje się na Ziemi. Populacja naszej planety rośnie szybciej niż natura jest w stanie wyprodukować to, czego nam potrzeba. Obecnie jest nas tu 7,8 miliarda. Według naukowców do 2057 roku będzie już 10 miliardów, a do 2100 prawie 11. Zdarzyło ci się dzielić mieszkanie z 20, może 30 krewnymi? Wkrótce tak będzie na Ziemi. Pora myśleć o zamieszkaniu sąsiedniej planety. Na przykład Marsa. Byle nie Neptuna, bo to za daleko. Oczywiście liczba mieszkańców Ziemi to nie jedyny powód, żeby pakować walizki, wskakiwać do rakiety i lecieć na inną planetę. Tak, jest nas mnóstwo. Tak, zasobów nie starczy dla nas wszystkich. Ale podczas gdy uczymy się przetrwać w tych warunkach, co gdyby asteroida uderzyła w Ziemię? Kiedy naukowcy stwierdzą, że kolizja jest nieunikniona, nie będzie innej opcji. Trzeba będzie uciekać. Ale jest jeden problem. No dobra, nie jeden, ale jeden kluczowy. Mars ma średnicę o połowę mniejszą niż Ziemia. Dokładniej, jego promień wynosi 53% promienia naszej planety. Jeśli porównamy powierzchnię, to nie wygląda to tak źle. Powierzchnia Marsa wynosi 144,37 miliona kilometrów kwadratowych, czyli tylko 28% powierzchni Ziemi. Ale jeśli weźmiemy pod uwagę tylko ląd Ziemi, bez oceanu, to jej powierzchnia jest zbliżona do powierzchni Marsa. Dodajmy jednak, że masa Marsa wynosi tylko 642 sekstyliony kilogramów, a jest to 10 razy mniej niż masa Ziemi. To nie tylko nudne liczby z podręcznika. Masa planety bezpośrednio wpływa na naszą zdolność do przetrwania na niej, bo masa wpływa na siłę grawitacji. Im dłużej jesteśmy na Marsie, tym więcej problemów z mięśniami i kręgosłupem. Przywykliśmy do zupełnie innych obciążeń. A jednak to wciąż nie jest główny problem. Tak martwimy się przeludnieniem Ziemi. Lecz ten problem byłby szczególnie poważny na Marsie.
Gdzie nas zatem pomieścić? Na początek warto zauważyć, że nie polecielibyśmy tam wszyscy naraz. Najpierw poleciałaby mała grupa, żeby się zapoznać. Ci pionierzy musieliby przygotować wszystko na przybycie głównej grupy, w której pewnie się znajdziemy. Grupa zwiadowców musiałaby najpierw rozwinąć rolnictwo. Na Marsie nie ma czego zbierać, więc zapomnij o wędrówkach po lesie w poszukiwaniu grzybów i jagód. Wszystko trzeba hodować samemu. Ale jest się z czego cieszyć. Według naukowców w pewnych warunkach fasola, ziemniaki i szparagi mogłyby zakorzenić się na Marsie. Nie bylibyśmy więc głodni. Trzeba by jednak zabrać ze sobą zapas produktów o długim terminie przydatności. Trzeba też jeść czekając na zbiory, a te nie przyjdą szybko. Tak więc czekając na pierwsze kiełki, można rozpocząć budowę domów. Ale z czego mamy je budować? Przewożenie sprzętu i materiałów budowlanych byłoby bardzo kosztowne. Dlatego naukowcy szukają innych opcji. Jedną z nich są drukarki 3D. Ale ich atrament też nie jest tani, więc naukowcy zaproponowali zastąpienie go materiałem, który jest najbardziej obfity na Marsie – pyłem. Znacznie przyspieszyłoby to proces i zmniejszyło koszty. Tak więc technologia budowy i dobór materiałów to problemy, które można rozwiązać. Ale gdzie mieszkaliby ci wszyscy ludzie z domami z marsjańskiego pyłu? W NASA już zajmują się tą kwestią. W 2016 roku kilka firm zaczęło opracowywać prototypy projektów, które można przenieść na Marsa. Lista wymagań dla nich jest ogromna, co nie jest niespodzianką. Obejmuje ona m.in. ochronę przed promieniowaniem jonizującym i zdolność do utrzymania komfortowych warunków życia. Oczywiście ludzie wciąż nie mają doświadczenia z życiem na innych planetach, ale twórcy opierają się na zasadach systemów podtrzymywania życia, działających już na stacjach kosmicznych. No, może z wyjątkiem ich ciasnych kwater, wszystko tam jest mniejsze. Każdy potrzebuje własnej przestrzeni osobistej. Oby uwzględniono to w domach na Marsie. Tak więc przygotowania do przeprowadzki na czerwoną planetę idą pełną parą. NASA zajmuje się nawet górnictwem. W tym celu stworzyli specjalnego robota o nazwie Razor. Wygląda na to, że ich postępy idą w dobrym kierunku. Zwracają uwagę na najdrobniejsze szczegóły i szukają rozwiązań potencjalnych problemów. Jednak na niektóre pytania dotyczące życia na Marsie nie ma odpowiedzi. Na przykład jak poradzić sobie z jego atmosferą. Nie będziemy przecież siedzieć w ciasnej stacji kosmicznej. Zanim wyjdziesz na spacer po Marsie, pamiętaj, że około 95% atmosfery planety to dwutlenek węgla.
Nie można więc wyjść na zewnątrz bez ciśnieniowych skafandrów i zbiorników z tlenem. Mars nie ma też globalnego pola magnetycznego podobnego do ziemskiego. W połączeniu z cienką atmosferą oznacza to, że do jego powierzchni dociera znaczna ilość promieniowania jonizującego. Innymi słowy, potrzebujesz niezawodnej ochrony dla całego ciała, jeśli chcesz mieszkać na Marsie. Ponadto w trudnych marsjańskich warunkach występuje niezwykle nieprzyjemne dla ludzi zjawisko. Cała woda, która dociera na czerwoną planetę, zaczyna wrzeć w temperaturze 4 stopni Celsjusza. Zatem pierwsi osadnicy Marsa niestety nie obejdą się bez skafandra. Na tym problemy się nie kończą. Temperatura na czerwonej planecie jest bardzo zróżnicowana. Na biegunach wynosi minus 153 stopnie. W ciągu dnia połowa powietrza nagrzewa się do 20 stopni, a na równiku może sięgać nawet 27. Myślisz, że łatwo znieść upał i zimno? Na Marsie szybko zmienisz zdanie. Jeśli chcesz więcej porównań czerwonej planety z naszą, oto ważny fakt. Mars krąży wokół Słońca wolniej niż Ziemia. Tak więc jeden rok trwa tam 669 marsjańskich dni lub 687 ziemskich. Pory roku są podobne. Trwają jednak dłużej niż 3 miesiące. Ale wracając do głównego pytania, dla którego oglądasz ten film. Jak mamy się tam pomieścić? Najpierw wróćmy do rzeczywistości i obliczmy, ilu nas będzie. Nie każdy mógłby lecieć. Aby ruszać w kosmos, trzeba przejść ciężki trening. Jeśli masz problemy zdrowotne, mogą cię nie wpuścić. Ale wyobraźmy sobie, że rozwiązujemy ten problem. Na przykład jak w filmie Pasażerowie, wszyscy pójdziemy spać w specjalnych kapsułach z systemem podtrzymywania życia. Jeszcze jedno, wielu podróżnych odpada w trakcie lotu. Z 45 statków wysłanych na Marsa od lat 60. w 26 przypadkach coś poszło nie tak. Ryzyko niepowodzenia lotu jest poważne. Start też może doprowadzić do katastrofy. Ale i tak na Marsie może być za mało miejsca. Co wtedy? Niestety naukowcy wciąż nie mają odpowiedzi. Jedną z opcji jest stworzenie podziemnych mieszkań. Budując serię tuneli łączących podziemne siedliska, koloniści mogliby porzucić zbiorniki z tlenem i skafandry, będąc z dala od domu. Nie wszystko stracone. Możliwe, że to ty będziesz częścią pierwszej podróży na Marsa.
Pomimo wielu trudności, które czekają na migrantów, wiele osób mówi o takiej przeprowadzce. Choćby Elon Musk, który chciał skolonizować czerwoną planetę i przekształcić Ziemian w cywilizację wieloplanetarną. Był to jeden z kluczowych celów stworzenia SpaceX. Z biegiem czasu wiele problemów stojących przed życiem na Marsie można by przezwyciężyć dzięki zastosowaniu geoinżynierii, inaczej terraformowania. Wykorzystując cyjanobakterie i fitoplankton, koloniści mogliby stopniowo przekształcać większość dwutlenku węgla w atmosferze w tlen. Możliwe też, że wykorzystamy lustra orbitalne do ogrzewania powierzchni i bombardowania czerwonej planety kometami. Niezależnie od metody, wszystkie opcje terraformowania Marsa mogą sprawić, że będziemy w stanie na nim kiedyś mieszkać. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz i klikaj w dzwonek, żeby od razu wiedzieć o nowych filmach.